Na ziemię gleba! Gleba!
Nie.
Nie! Ała, ała, ała! 3, 2, 1, start! Siemanko, ponieważ ostatnio zauważyłem, że chłopakom trochę brakuje dyscypliny, to postanowiłem, że zamienię się dzisiaj w żołnierza i nauczę ich tego, jak wygląda prawdziwa musztra i jak prawdziwy facet się zachowuje w mocnych warunkach. Idziemy po nich, zobaczymy, co robią. Panowie, baczność! Co to za telefon w pracy?
Publikuję odcinek.
Gdzie jest ten telefon? Oddawaj, dawaj telefon.
Tak jest, panie komendancie.
Szeregowy. Jaki komendancie, generale! Jestem generałem, widzowie, a wy zostawcie koniecznie subskrypcję w tym momencie, bo przecież taki szeregowy, ja nie wiem, co z nim zrobić. W takiej bluzie co to ma być w ogóle? Jak ty występujesz w odcinkach? Chłopie! A gdzie jest drugi szeregowy?
Mam nago?
<laughs> Nie, dobra, już zostań w tej bluzie. Gdzie jest drugi szeregowy?
Chyba obija się przed telewizorem.
Szeregowy Zipek z biurka! Ej! Oddawaj telefon! Żaden telefon, żaden odcinek! Zabieramy telefon!
To już wiecie, czemu się spóźniamy z odcinkami.
Co tam szepczesz pod nosem, szeregowy?
Że lubię jeść kotlety z brukselkami.
No, dobrze, dobrze i stać w baczności cały czas. Szeregowy Zipek, co tu się wyczynia? Co on robi? Zobaczcie, widzowie, nie ma siedzenia, leżenia, wstawaj! Musztra, wychodzimy z domku, zostaw telewizor, pilota w ręku zabrał, no.
Co się dzieje?
Tak prawdziwy facet się zachowuje?
Ej, przecież przed chwilą grałeś ze mną.
Słuchaj generała, Zipek!
Właśnie! Gdzie jest telefon? Raz, dwa.
Właśnie.
No, zabieramy.
Ej, ale co się stało? Przecież jeszcze 10 minut temu grałeś w FIFA.
Co grałem w FIFA? Jaką fifę?
<laughs> Grałeś w FIFA.
Generał grał fifę? Generał grał fifę?
Znaczy nie.
O, szeregowy Zipek, ja muszę z tobą porozmawiać.
<laughs>
Chwila, dobra, odkładam.
A jak się stoi na baczność? Bo ja nie wiem cały czas. Tak.
Jak się... Ty salutujesz w tym momencie, głąbie Boże! Stoi się na baczność, uwaga! Pozycja na baczność. Nogi razem, ręce, głowa do przodu, do góry, broda wysoko. Nie tak, nie tak, do przodu patrzysz.
Mówiłeś wysoko!
Ale...
Ej, panie komendancie, mówił pan wysoko!
Broda przed siebie wysoko, o! Prosto plecy, Boże! Ja nie mogę, ja z nimi nie wytrzymam. Czy to są prosto plecy? Co oni wyczyniają? Dobra, zaczynamy rozgrzewkę, panowie.
No już, no, stoimy.
Po 5 pajacyków, szybko. 5 pajacyków.
Czy mamy się zachowywać normalnie 5 razy? Ała.
Nie! Pajacyki! Nie wydurniać się, szybko!
Ej, on biegnie za mną! Co jest?
Zostaw go, szeregowy! Nie wam się bić? Macie za dużo energii, za dużo siły? To ja wam pokażę. 10 pompek! Na ziemię gleba! Gleba! 10 pompek!
Zaraz muszę sikora zdjąć.
Dawaj zegarek.
Czekaj, zaraz, czekaj. I raz,
Niżej, niżej! Szybciej, szeregowy! Szybciej!
10!
2.
No, szeregowy Ernest, moje gratulacje. Dobre, 10 pompek. A ten to ja nie wiem.
4.
Może obciążenia mu damy trochę?
Przecież on robi damskie pompki!
Nieprawda.
Damskie pompki!
Panie szeregowy, nieprawda to jest.
Ja nie wiem, damskie pompki w wojsku, stary! Co to ma być?
A wygodnie jest w tym wojsku.
A ciepło.
Ciepło, bo jesteś może ciepły!
A co tak śmierdzi?
On jest ciepły.
Popuścił już.
Ty ciepły, zejdź ze mnie.
W tym momencie przegięliście pałę i będziecie musieli wykonać trudne zadanie. Wspinamy się na boksa. Raz, dwa, trzy. Co?
Jaki on zwinny jest.
No.
Panie generale, nie potrafię.
Co jest? Szybko, szybko, dawaj! Jesteś taki silny siłacz? Proszę bardzo, zobacz ten jaki zwinny. Nie zrobił nawet trzech pompek, ale wszedł.
Panie generale, wbiłem sobie gwóźdź w rękę.
Naprawdę?
A, bo tu wystaje.
To schodź.
Ale ja nie jestem alpinistą.
Tylko że jest problem, bo ja umiem wejść, ale nie umiem zejść.
Serio?
Ja cię zejdę.
Nie!
Nie, bo tam on siedzi na gwoździu!
O!
On usiadł na gwoździa!
Nie, nie!
Szeregowy Ernest po drabinę dla szeregowego Zipka, bo nie może zejść. Raz, dwa, trzy! Ruchy! Panowie, ponieważ się zmęczyliście już, to chyba czas pójść na jedzonko, co? Zjedlibyście jak w prawdziwym wojsku?
Co?
Gęsiego! Rączki, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, do przodu, raz, dwa, trzy. To nie skacze ten z policji, hop, hop, hop.
Ej, ej, ej!
Pytasz mnie o moją nazwę generalską, tak? Ja nazywam się Arnold Schwarzenegger, pseudonim Rambo! Pa, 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 pa.
<laughs> Rambo to jest Sylvester Stallone.
Ale właśnie o to chodzi, że dwie postaci w jednym, dwa w jednym, widzowie.
Że taki mocny jest aż, tak? O to tu chodzi?
Panowie, nie śmiejcie się.
Nie, no chyba sobie jaja robi. Nie, nie.
Nie!
Proszę bardzo, zupka.
Co to ma być?
Nie,
O!
No kiedy?
odwrotnie, o tak. To ma, słuchajcie, data ważności takiego produktu to jest 15 lat co najmniej. Zawsze. To cię śmieszy, szeregowy.
15 lat!
To zobacz na datę spożycia.
Dobra, do 25 roku, do 2025 roku, ale to...
Ale skąd wiesz, że to nie zostało wyprodukowane?
No, w latach 2000 to było zrobione.
No to produkcja. No właśnie.
Ja, jak miałem komunię, to pamiętam, mama je kupowała i ja przyniosłem na odcinek.
Tak, no, wtedy dostał.
Panie generale, mógłby mi pan otworzyć?
No chyba sobie jaja robisz. Dlaczego ja mam ci to otwierać?
Bo nie mam paznokci.
No to trzeba było zabrać z domu ze sobą.
Ja już zjadłem!
Ale ja dzisiaj jest...
Gdzie puszka? Z puszką?
Tak.
Otworzył mi pan? Co za debil. Ten. Generał.
Całuj. Dobra, nie musisz całować. Poza kamerą.
Tak jest w wojsku?
Tak jest.
Co tam mamy dzisiejszego dnia?
Aj!
Co tam dzisiaj?
Ależ smakowitości.
Co to takiego?
Fasolka. Czekaj, dam ci talerzyk. Panie.
Muszę?
Dobrze, że ja już zjadłem wszystko.
Ona jest cieplutka.
A ona nie była kiedyś czerwona?
Nie była kiedyś czerwona, chyba że przy zbiorach.
<laughs>
Ogólnie ona jest cieplutka, bo jest w temperaturze pokojowej. Ja w pokoju jest ciepło, więc jest ciepła jest. Czy ja dałem mu talerz, nałożyłem fasolkę na talerz, a on je z puszki. No nie, nie wierzę. Blask głupoty mnie oślepia, dlatego muszę być w okularach non stop.
O fu, to jest niedobre. A mogę dostać coś innego?
Co on robi? Czy mi się zwidu... Czy ja mam zwidy?
Skąd on ma telefon, panie generale?
Czy ja mam zwidy?
A on wrzuca odcinek.
A, dobra.
Już kurna czwarty raz.
Stary, nagrywamy 4 godziny odcinek, a ty wrzucasz go jeszcze cały czas, jakby od początku naszego odcinka. Widzowie, naprawdę zostawcie łapki w górę w tym momencie, bo to przechodzi ludzkie pojęcie.
Takie poświęcenie, już 4 godziny jesteśmy żołnierzami.
No, dokładnie, zostawcie łapki w górę.
To panie generale, panu zabierze już.
Już nie mam.
Oddawaj telefon!
Zjadłem
Oddawaj telefon!
Ja nie używam, a nie mam.
razem z puszką.
Kładź tu telefon! Kładź tu telefon!
Ja nie mam, proszę mnie przeszukać.
Nie masz?
Nie mam.
Pan stoi na nim.
O Jezus Maria! Chciałeś mnie oszukać.
To nie mój.
To nie twój, tak?
Ja zobaczę, czy to mój.
Dobrze.
Nażarłem się.
Gratuluję. Kiedy koniec tego treningu? Mi się już nie chce.
Nie chcesz się trenować?
O, ja do mnie dzwoni.
Masz telefon znowu? Czemu ci oddaję? A ja mi nie oddał.
Nie, nie oddaję mi, kradnę mu.
Idź, idź.
Co tu gadacie?
Co?
Co słyszałem? Co było gadane?
No bo tam był kurczak.
Tak, kawałek kurczaka, czaisz?
Fajnie jakby nam generał przyniósł coś słodkiego do jedzenia na deser.
Jak jaja. O kurde, no bo tak, bo trzeba mieć siłę.
Coś słodkiego?
Panie generale, ja myślę, że pan powinien nam przynieść w ogóle chipsy.
O, no.
Panowie, coś słodkiego specjalnie dla was.
O, dziękuję, dziękuję.
Po cukiereczku.
A jeszcze coś do picia by generał mi przyniósł?
Z ciepłego najlepiej.
Tak? Napijecie się soku z koszulki, jak będziecie spoceni i mokrzy. Dobrze?
Dobra.
Okej.
Panowie, trochę pojedliście, więc czas się rozruszać. Moi drodzy, macie tutaj tunel, w którym będziecie musieli się czołgać i spotykamy się przy siłowni. No, więc ruchy, ruchy, czołgamy się, raz, dwa, trzy. W wojsku liczy się współpraca, panowie. Niech kto pierwszy, dawajcie, szybko, szybko.
Ała, ała.
No współpracujemy!
Ała, ała, ała. Generale, może to za mnie zrobić ten mniejszy? Ała.
Panowie, w takim razie, ponieważ współpraca jest bardzo ważna w wojsku.
Ała!
Jesteś czy co?
Nie krzycz na kolegę z wojska! Możecie sobie podzielić zadania.
Ała!
Jeden z was musi się przeczołgać, a drugi podnieść mega ciężki ciężar.
O, ja podniosę ciężar, wyciągnij mnie.
Więc wyciągaj go.
Ała, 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 ała. Nie mogę.
No to zostaw go już na zawsze.
Matko, byłaś.
Niech tam zostanie.
Co, o co chodzi z tą młodzieżą dzisiejszą?
Nie wiem, ja też nie rozumiem, generale. Masakra. Nie zjadł po prostu. Ja to całą fasolę.
Generale, czy dobrze mi poszło?
Bardzo. Lecimy.
Dziękuję.
Leć.
Dawaj zipek, szeregowy zipek, szybciutko, ty jesteś zwinny, mały, dasz radę.
A co ty miałeś? Coś ciężkiego nosić.
Tak! Ciężko mi z tobą wytrzymać.
Dobra, zadanie macie zaliczone, dobra współpraca, dobre podzielenie zadań. Teraz Ernest musisz wycisnąć 3 razy szybko ten ciężar.
Ja tutaj, kładź na mnie sztangę!
Wyjazd! Sam to zrobię!
Dawaj!
Dobra.
Ej, ale chwila, musicie się dzielić zadaniami, żeby...
Jak to dzielić? Na wojsku? Mam na nim polegać?
Bierz tą sztangę i ja kładę na tobie drugą sztangę. Dobrze?
Nie kładź, krzywdę mu zrobisz!
A, sorry.
Raz.
Nie dam rady!
No widzisz, podział zadań, to co mówiłem, słuchaj generała. Jeszcze jedno wyciśnięcie, Ernest, dawaj. I to musi być 3 razy pod rząd, widzisz? A, warto było słuchać generała? Dobra, liczymy, czy wycisnął. Przejdź z kadru, chłopie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, wracam. Dobra, panowie, współpracę macie zaliczoną. Dobrze podzieliliście zadania i wykonaliście je wszystkie.
Generale! Chyba nabrałem już umiejętności żołnierskich i mocy.
A ja płaszczenia się przed wrogiem. I strzelaj!
To umiałeś już wcześniej, stary, więc...
I strzelaj!
Ale spoko. Dobra, kolejne zadanie. Ścigacie się po tamte worki. Ważna zasada, ścigacie się po worki, bo one będą jako robiły za barykadę przeciwko wrogowi. Ale żeby po nie dojść, musicie używać pianek. Uwaga, stajecie na jedną piankę, podstawiacie. Pyk. Zrozumiano?
Aj, aj!
Aj, aj. Wracacie z workami już normalnie. Ważna uwaga. Uważajcie na to, że worki mogą się rozerwać i cały cement może się wysypać.
Aj, aj.
A wtedy zadanie jest...
Czyli mamy wysypać cement.
Nie! 3, 2, 1, start! Chwila, nie bij się, dawać, dawać! Tutaj worek! Kładź worek!
Kłaść! Kłaść!
Ja. Ja też!
Połóż, to nie znaczy rzuć! Sprzątać to! Raz, dwa, trzy!
Aj, aj!
Mieliśmy rozsypać worek z cementem.
Jeden na drugi położyć!
Dobra.
Nie rozsypywać!
A! Patrzcie! Teraz mam szary easy.
Nie widać nas!
Kamuflaż zaliczacie na piątkę. To jest naprawdę dobry kamuflaż, więc możemy już przejść do ostatniego zadania, czyli do strzelania. Pam, pam, pam! Dobra, panowie, zbiórka tutaj! W więzieniu, do mnie! Co to jest? Co to jest, panowie?
Twój stary, generale.
Nie, to są naboje. Tym razem nie trafiłeś.
A.
Ernest, zapamiętaj jedno. Nie możesz powtarzać cały czas twój stary, bo twój stary to wiesz co może być. Twój stary rower, tak? A w rowerze są dwa pedały.
Twój stary, generale.
Dobra, panowie, stajemy tutaj w linii i strzelamy. Ten niebieski oto cel to jest niezidentyfikowany obiekt. Trafiłeś?
Nie.
No to brawo, Zipek!
Nie.
Jeszcze dwa strzały i nietrafione.
Nie.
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 Nie. Nie.
Miałeś tylko 3 razy trafić, nie trafiłeś ani razu, niestety. Dobra, raz trafiłeś, przyznaję raz. Dostajesz odznakę szeregowego.
Dobra.
Dobrze, zobaczymy.
Generale, tak się strzela.
Nie trafione. O! Trafione raz. Nie trafione. Źle.
Generale, chyba potrzebuję wiagrę.
Źle wyczyszczona broń. O, drugi raz trafił. Trzeci raz, moi drodzy, Ernest, gratulacje, dostajesz się do wojska. Dostajesz odznakę starszego szeregowego. Sierżant za duża, za wysoka odznaka. Proszę moją asystentkę z czapką tutaj szybciutko.
Twój stary generale. <laughs>
Także ty się dostałeś do wojska, leć na dół do stołówki, rozgość się. A ty niestety się nie dostałeś, więc dostajesz czapkę policjanta, zostajesz policjantem, no niestety jesteś za słaby na wojsko, oddaj broń.
Proszę dokument tożsamości.